Powodów bajkę, którą czytałam w sobotę, nie mogę znaleźć teraz na kanale YouTube Fundacja Przytulny Domek. Dlatego postanowiłam nagrać jeszcze raz właśnie tę bajkę, bo jest bardzo wartościowa, nie tylko dla dziecka, ale też myślę, że dla dorosłego. I załóżmy, że dzisiaj jest sobota, dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku i dzisiaj myśli przytulne po raz dwa tysiące dwudziesty dziewiąty. Trochę ostatnio zakręciło się w, tych, w tej numeracji i powoli rozprostujemy sprawy. Ale do rzeczy. Bruno Ferrero, Lew i muszka. Nad brzegiem strumyka zasnęła maleńka muszka. Z głębi lasu dał się słyszeć głuchy, potężny ryk. Biedna muszka ogromnie się przestraszyła. Wielki, tłusty lew ryczał z całych sił, szukając dla siebie kolacji. Muszka zawołała oburzona. Hej, ty tam, możesz zamilknąć? Co ma znaczyć cały ten hałas? Czemu nie dajesz spać spokojnie porządnym stworzeniom? Jakie masz prawo, aby tutaj przebywać? Lew warknął. Jakie prawo? Moje prawo, jestem królem dżungli. Robię to, na co mam ochotę. Jem to, co lubię, idę tam, gdzie chcę. Jestem bowiem królem dżungli. A kto powiedział, że jesteś królem? Spytała spokojnie muszka. Kto powiedział? Zaryczał lew. Ja to mówię, gdyż jestem najsilniejszy i wszyscy mnie się boją. Ale ja się ciebie nie boję, a więc nie jesteś królem. Nie jestem królem? Powtórz to, jeśli masz odwagę. Naturalnie, że powtórzę. Nie będziesz królem, jeśli nie zwyciężysz mnie w walce. Walczyć z tobą? Warknął lew trochę zafrasowany. Kto słyszał coś podobnego? Lew przeciwko muszce? Ty mała, nic nieznacząca drobino, jednym dmuchnięciem poślę cię na koniec świata. Lew jednak nigdzie nikogo nie posłał. Dmuchał i wysilał się z całych sił, a muszka huśtała się na źdźble trawy i wołała. Jestem silniejsza od ciebie. Jestem królową. Wówczas lew już całkowicie stracił poczucie rzeczywistości i z szeroko rozwartą paszczą rzucił się, by połknąć muszkę. Połknął jednak jedynie kawałek trawy. A gdzie była sprytna muszka? Właśnie w nozdrzach lwa. I tam zaczęła go łechtać i kłuć. Lew uderzył głową w drzewo, drapał się pazurami, wrzeszczał, ryczał. Och, mój nos, mój biedny nos, litości, wyjdź stamtąd! Ty jesteś królową dżungli, jesteś wszystkim tym, czym chcesz być. Ale wyjdź z mojego nosa, popłakiwał lew. Wtedy muszka wyfrunęła z nosa lwa, który upokorzony i udręczony zniknął w głębi dżungli. Muszka zaczęła tańczyć z radości i wołać: jestem królową, jestem królową, pokonałam lwa, zmusiłam go do ucieczki. Jestem silniejsza i przebieglejsza od niego. Skacząc radośnie tu i tam, muszka nie zauważyła, że zaplątała się w coś cienkiego, lepkiego, mocnego, w białe, długie nici, prawie niewidoczne wśród drzew, które okręciły się wokół niej, krępując jej nóżki i skrzydła. Po chwili na swych ośmiu nogach zjawił się pająk. Cóż to za wspaniała przekąska na kolację, mruknął pod nosem. No właśnie, czego uczy nas ta bajka? Że warto być pokornym, tak mi się wydaje, bo mądry jest człowiek ten, który ma w sobie dużo pokory. Wszystkiego dobrego na kolejny czas i dziękuję Ci za Twoją obecność w myślach przytulnych, które pojawiają się codziennie od ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Tak już ponad pięć lat w przestrzeni Fundacji Przytulny Domek, wcześniej na Facebooku, teraz tutaj na kanale YouTube. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia w kolejnych myślach przytulnych.